Trzymamy kciuki za Olę, słuchajcie, oglądajcie i śledźcie to, bo wydaje mi się, że mamy historię, która się dzieje tutaj na naszych oczach i to jest naprawdę coś fascynującego, być blisko tego, móc to śledzić i wydaje mi się, że tak jak patrzę w internet, to wszyscy to śledzą. Trzymajcie kciuki za Olę. Mam nadzieję, że Federacja Międzynarodowa nie będzie próbowała mnie ukatrupić za to, co powiem, bo mam dużą nadzieję, że ze strony organizacyjnej, ze strony czasu, jaki będziemy mieli na przygotowanie olimpiady, będziemy w o wiele lepszych warunkach niż byliśmy w Hachioji, bo zespół do prowadzenia w Hachioji miał naprawdę bardzo mało czasu na przygotowanie tych Mistrzostw Świata i o ile to był test olimpijski bardzo ważny, sprawdzian taki seniorów, jako pierwszy poważny sprawdzian seniorów w tej formule, bo pamiętajmy o tym, że seniorzy nigdy nie startowali jeszcze w formule kombinacji, gdzie były eliminacje i finał. Nie startowali tylko w finałach. I nagle doświadczyli tego, co my widzieliśmy rok wcześniej, jako routesetterzy, jako w jakiś tam sposób uczestnicy tego wydarzenia w Buenos Aires na Igrzyskach Olimpijskich Juniorów, gdzie dwie rundy kombinacji są zupełnie innymi zawodami niż jedna runda kombinacji. I teraz jako routesetterzy, no, mówię, mieliśmy niestety bardzo mało czasu i autentycznie te zawody przebiegały mocno z naszej strony pod takim hasłem, żeby je zrobić przede wszystkim. Żeby się udało, żeby dopilnować, żeby było to z punktu sportowego jak najbardziej odpowiednie, jak najbardziej odpowiednie do rangi, jak gdyby całych zawodów, wszystkiego. Ale naprawdę nie mieliśmy czasu na to, żeby próbować przedstawić jakieś nowe, ciekawe elementy, jakieś sekwencje, czy tam jakieś pojedyncze ruchy. Coś, z czym się bawimy na ogół i staramy się w jakiś sposób, może nie bawić, ale proponować nowego do sportu przy settingu podczas Pucharów Świata, to w Hachioji było raczej niemożliwe. To było za mało na to czasu. Natomiast z punktu widzenia współpracy i samej organizacji już na miejscu, takiej, kiedy rzeczy się dzieją, to praca w Japonii ma taką specyfikę, że stawia się przede wszystkim na efektywność. Ja lubię taki typ pracy, ja lubię w ten sposób działać i lubię, kiedy rzeczy są dosyć konkretne, chociaż kontekst kulturowy też jest bardzo ważny i sam fakt tego, że nikt nigdy ci nie powie nie, powoduje, że czasem niektórych sytuacji nie rozumiesz i nie wiesz, czego się spodziewać, nie wiesz, co będzie się dalej działo.
Zupełnie inaczej trzeba patrzeć na kombinację i niestety to takie, ja już się nauczyłem w zeszłym roku, że to spojrzenie pod tytułem przełożenie indywidualnego formatu na format łączony absolutnie się nie sprawdza. Nie da się w ogóle w ten sposób na to patrzeć, bo w formacie indywidualnym absolutnie zasadniczą rzeczą jest jak najlepsza separacja zawodników, bo te same miejsca nie są tymi samymi miejscami. W formacie łączonym w prowadzeniu nie ma miejsc ex aequo. Miejsca ex aequo są rozłączane przez czas, czas, którego nienawidzimy, nie lubimy tego czasu. Nikt nie lubi tej sytuacji, że musisz rozbijać ludzi przez czas. Więc separacja zawodników jest absolutnie najważniejszym elementem. Ale to, co powoduje bardzo mocno, dlaczego nie wolno, nie da się patrzeć w ten sam sposób jak na zawody indywidualne, to jest to, że ten format łączony nie jest formatem wyniku walki, rywalizacji z drogą. Twój wynik jest uzależniony bardzo mocno od tego, jakie miejsca w danej konkurencji zajmą inni ludzie. Jeżeli popatrzysz sobie na relacje z eliminacji w Hachioji, formatu łączonego, pod koniec tej eliminacji ludzie, nikt nie patrzył na zawodników, którzy się wspinali. Wszyscy patrzyli na tabelę wyników i patrzyli, jak zmieniają się numerki. To jest walka o pozycję, o numer. Kto zajmie i kto będzie miał ile punktów na koniec, kto będzie miał mniej, kto będzie miał więcej. I we wspinaczce na trudność, która jest ostatnią dyscypliną, to jest naprawdę absolutny młyn w eliminacjach, bo ponieważ mnożnik jest o wiele większy niż w finale, 20, to nagle te pozycje przy ostatnim zawodniku startującym pozycje się zmieniają po prostu jak w kalejdoskopie. Momentalnie wszystko, wiesz, leci. I szczerze mówiąc, ludzie autentycznie pod koniec tej eliminacji nie patrzyli na zawodników, nie patrzyli na to, kto był, dokąd dochodził, tylko patrzyli na wyniki, jak się zmieniają inne w stosunku do tego, jak idzie ten zawodnik. A trzeci element jest taki, że w kombinacji, po pierwsze, nie masz tej samej grupy zawodników, których się spodziewasz w zawodach indywidualnych, ale co istotniejsze, to jest to, że my zawsze jako routeseterzy gdzieś tam pracujemy w pewien sposób ze scenariuszem tego, co publiczność będzie wiedziała. Tak? Staramy się tak, żeby gdzieś to wszystko miało jakieś napięcie, to napięcie się budowało i żeby to było fajne do oglądania. Tam nie jesteś w stanie tego absolutnie przewidzieć, bo nie wiesz, kto będzie startował pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I często jest tak, jeżeli patrzysz na te zawody, że najlepsi zawodnicy z trudności, ci indywidualni, startują na początku. Więc top na drodze albo jakiś bardzo wysoki wynik na drodze masz szybko. I później stres jest tylko taki, on jest o wiele bardziej dla routesetterów, czy ona nie jest za łatwa i czy nie będzie ich zbyt wiele. Więc jak gdyby rozkład tego wszystkiego jest naprawdę mocno inny i wszyscy się ciągle tego uczymy.
Znaczy, co jest istotne, nie ma jak porównywać Hachioji do tej sytuacji, w której ona się teraz znajduje, bo Hachioji pokazało też jedną rzecz. Richard, który notabene jest naprawdę dobrym zawodnikiem całościowo, uszczknął jedno, dwa miejsca, swoją drogą pobił Jongwon Chona w boulderach, co jest naprawdę niezłym wynikiem, ale Jongwon Chon miał akurat słaby wynik, słaby w ogóle start bardzo wtedy. Pobił kurde Meiichi Narasaki na trudność. Meiichi był w finale Pucharu Świata wcześniej, nie? Ale jak gdyby jego przykład pokazuje tyle, dając radę uszczknąć jedno miejsce, zmieniamy ten mnożnik, wszystko się robi zupełnie inne. I teraz nie ma co absolutnie, tak jak mówisz, porównywać szans Oli do najlepszych zawodniczek w boulderach, tudzież w trudności, ale ja nie znam Oli na tyle osobiście, żebym mógł powiedzieć, jakie są jej szanse przełożenia autentycznie tych możliwości, ale wydaje się, że skoro zawodnicy z boulderów potrafią tak szybko przełożyć swoje możliwości na czasówkę, jej możliwości fizyczne na pewno nie odbiegają aż tak mocno. Nie jestem pewien, na ile szybko da się nadrobić technikę i na ile szybko da się nadrobić jak gdyby te takie umiejętności ruchowe, wspinaczkowe, które są inne jednak trochę od czasówki. Ale trzymam kciuki i wydaje mi się, że przy tym wkładzie pracy, jaki potrafi włożyć Ola w czasówkę, wydaje się to niemożliwe. Wiesz, ja w zeszłym roku wydawało mi się, że nasz zawodnik, czy też zawodniczka na olimpiadzie jest jakąś abstrakcją. Okazuje się, że wcale nie, mamy szansę. To jedno miejsce to to, że ten format promuje mistrzów ze swojej dyscypliny. No i okazuje się, że tak, wszystko gra. Ona nie jest jedyną zawodniczką. Aimori jest dokładnie taka sama. Aimori jest mistrzynią na trudność, ale w boulderach i na czas poszło jej do bani, absolutnie. Więc to nie jest tak, że się mówi, ojeju, ale dlaczego ci zawodnicy z czasówki, czy oni nie potrafią sobie poradzić z czymś innym. No, Aimori była w takiej samej sytuacji. Nie radziła sobie zupełnie w boulderach, choć potrafi, ale nie wyszło jej na tej rundzie. Nie wyszło jej w czasówce kompletnie. Wygrała trudność. Była jedną z tym. Także to są, naprawdę uczymy się tego formatu i jedno, co jest smutne, to jest to, że jak my się nauczymy tego formatu, to każdy już będzie musiał o nim zapomnieć. W Paryżu będziemy mieli coś innego i jak się skończy Tokio 2020, tego więcej nie będzie. To były ostatnie zawody w takim formacie. Mistrzostwa Świata w Hachioji były ostatnimi, jedynymi, które takie były. Nie będzie więcej takich mistrzostw.